Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na Szlakach Płockiego Sportu. Znajdujemy się w Radotkach, to jest oczywiście osada Młynarza i tutaj byliśmy często, gdzie odbywały się biegi z przeszkodami, a teraz pojawił się Michał, dyrektor eventu, który będzie po raz drugi, ale pierwszy raz w Radotkach organizował Mistrzostwa Polski O C R.
Po raz
Może Michał, zacznijmy od tego, co to jest ten O C R.
Tak, skrót O C R, Obstacle Course Racing, czyli po polsku zwykle biegi przeszkodowe. Jest to młoda dyscyplina, która wchodzi do naszego kraju i nie tylko do kraju, na, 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 na całym świecie jest już mocno rozpoznawalna. Chcemy tutaj na terenie osady Młynarza w Radotkach zorganizować drugie Mistrzostwa Polski. Zachęcamy wszystkich, żeby tutaj przyjechali. Jest to bieg stricte przeznaczony dla zawodników z całej Polski, ale też chcemy zaprosić mieszkańców Płocka i okolic, gdyż mamy tutaj dwie formuły w dwa dni formuły Open, w których chcielibyśmy, żeby każdy mógł się sprawdzić na takiej mistrzowskiej trasie.
Ale tutaj będą naprawdę tuzy, tu będą gwiazdy biegu z przeszkodami i O C R-u.
Tak, będą nasze gwiazdy nie tylko z Polski, bo już zapowiedzieli przyjazd zawodnicy z Białorusi, z Czech, ze Słowacji, więc, więc kilka gwiazd europejskich na pewno się tu pojawi.
Dlatego zapraszamy, żeby ich zobaczyć i popatrzeć na nich.
Tak, zobaczyć oczywiście obecnych, obecnego mistrza Europy też będziemy gościć reprezentanta Polski, więc, więc, więc będą naprawdę duże gwiazdy.
A czyli poziom zapowiada się naprawdę bardzo duży i wysoki.
Tak, wysoki poziom, bardzo, bardzo wysoki. No.
Niemniej jednak zachęcałeś, żeby przyjść i co, nie rozumiem, wziąć udział w tych zawodach? Można się jeszcze zapisać?
Tak, tak, tak. Można się zapisać do wieczora, do dwudziestej czwartej w środę będą zapisy online, ale otwieramy zapisy na miejscu, więc w sobotę, nawet w piątek już można przyjechać, zapisać się, zobaczyć, jak to wygląda. W sobotę od rana zapisy też uruchamiamy od godziny siódmej, więc, więc myślę, że jeszcze parę, parę fajnych osób do nas przyjdzie.
Czyli jesteście bardzo gotowi na e, większe grono, na takich sympatyków przygody, można tak powiedzieć. I, a dla nich jest jeden plus wielki, bo to przecież będą mogli biegać razem z takimi tuzami klasy międzynarodowej. To jest fajna sprawa.
No może razem nie, ale po tych najlepszych, gdyż przewidujemy falę Open po zawodach, po, po, po starcie fali Elite.
Aha. I na tej samej trasie?
Na tej samej trasie.
Czyli będzie można sobie czas porównać z tym najlepszym.
Można porównać, no ułatwienia dla zawodników w falach Open jest tak, że nie muszą pokonywać tych przeszkód, nie muszą ich pokonywać, tylko jeśli nie pokonają danej przeszkody, będą mieli do zrobienia karną rundę albo jakieś karne zadanie i wtedy będą mogli biec dalej.
Proszę Państwa, zapisujemy się gdzie, dyrektorze?
Na miejscu, na stronie B cztery Sport online do środy do godziny dwudziestej czwartej, a jeśli nie zdążymy, to ch-, zachęcamy przyjechać w weekend tutaj do Radotek i zapisać się u nas w biurze zawodów.
Ten teren jest niezwykle barwny, ten teren jest niezwykle kolorowy, zielony. No powiedziałbym, że niby stworzony do tego rodzaju wyczynu. Czy Radotki to wchodzi już na stałe w harmonogram imprez typu Mistrzostwa Polski z ramienia O C R-u, czy te Radotki są tylko teraz do przetestowania?
No, nie do przetestowania. Odbywają się tutaj biegi Adrenaliny Rush, więc teren znamy. Chętnie tutaj zawodnicy z Polski przyjeżdżają, żeby się ścigać na tym terenie. Mamy, my jako O C R Polska raczej będziemy zmieniać każde miejsce, chodzić w inne miejsca, sprawdzać też inne lokalizacje, ale nie jest powiedziane, że w przyszłości nie wrócimy do Radotek, do Radotek, żeby zrobić tutaj którąś następną edycję Mistrzostw Polski.
I tutaj przybywa naprawdę spora ilość dziewcząt, chłopców, młodzieży, nawet osób starszych. I no, boryka się z tymi przeszkodami. Oglądałem nieraz na żywo, są zadowoleni z tej takiej fajnej i pięknej przygody. A ja to po to mówię, żebyśmy po prostu tutaj się zjawili. Ja chcę zachęcić, może dyrektor zachęci do tej wyjątkowej dyscypliny sportu, bo to jest wyjątkowa.
Tak, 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 zachęcam. Zachęcam bardzo, żeby przyjechać. Tak, dyscypli-, tak, dyscyplina się rozwija. Yy, naprawdę yy, bardzo dużo ludzi zaczyna się w, w tą dyscyplinę bawić. Yy, jest, yy, jest unikatowa. Yy, większość osób, które zaczyna od biegania, a później szuka czegoś innego, więc zachęcamy do tego, żeby yy, weszli na, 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 na ścieżkę O C R-ową, gdzie, gdzie można naprawdę yy, rozwijać swoje umiejętności i osiągać naprawdę dobre rezultaty i wyniki na, nie tylko na naszym podwórku krajowym, ale i zagranicznym.
To dlatego musicie odwiedzić Radotki sobota, niedziela?
No oczywiście, no zapraszamy w sobotę i w niedzielę. Na miejscu będzie się
Z tego co wiem, od godzin rannych do popołudniowych.
do popołudniowych, nawet, nawet późniejszych niż popołudniowe, bo start teamów mamy o godzinie szesnastej trzydzieści, więc jeśli ktoś nie, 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 nie chce wziąć udziału czynnie w naszych zawodach, więc może pokibicować i tutaj też y, będzie naprawdę dużo emocji się działo na tej trasie.
Michał, trzymam kciuki bardzo mocno za te zawody, a ja zapraszam na kolejnego gościa. Mieszko Ogończyk-Mąkowski. No doczekałeś się w jakiejś fajnej chwili, gdzie O C R, cała Polska i, i ludzie spoza granic naszego kraju, ale z Unii Europejskiej przyjadą tutaj, no można powiedzieć, do ciebie, by dokonać walki o tytuł Mistrza Polski. Zapracowałeś, bo przecież to było twoje jedno z wielkich marzeń.
Tak, to takie było założenie i odpukać się spełnia. Natomiast nie dzieje się to przez przypadek. Wymagało to kupę aktywności, kupę pracy, kupę rozmów i nieraz trudnych dyskusji, żeby przekonać Stowarzyszenie O C R, które dosyć wnikliwie rozważało również inne lokalizacje.
I nie jest to łatwe przedsięwzięcie, dlatego tym bardziej powody do satysfakcji, że Mistrzostwa Polski odbywają się właśnie w Radotkach koło Płocka. To jest impreza, gdzie, tak jak opowiadał dyrektor, jest dedykowana nie tylko dla mistrzostw z elity, ale dla wszystkich chętnych. I ja serdecznie zapraszam, bo oprócz tego, że każdy ma możliwość sprawdzenia siebie, to też jest to fajne widowisko, igrzyska, których brakuje w dzisiejszych czasach. A to jest nie tylko dla dorosłych, bo jest dużo tutaj przewidzianych atrakcji i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla kobiet, i dla całych rodzin, więc yy, ostatni taki może ciepły weekend, bo takie są prognozy pogody września. Serdecznie zapraszam tutaj do Radatek, będzie się naprawdę dużo działo.
Słynny bieg Krasnala zawsze był, ale to już chyba nie będzie teraz, co?
I, znaczy będzie też, będą trzy, i zarówno w sobotę, jak i niedzielę są biegi dla dzieci na trzech dystansach, zależnie od kategorii wiekowej.
O C R, tak?
Nie dość tego, nowością jest, że podczas tych Mistrzostw Polski też jest fala biegu dedykowana dla całych rodzin, gdzie rodzice <laughs> mogą biec razem z dziećmi od lat dwunastu, więc to jest nowość i na pewno będzie się dużo działo, więc serdecznie zapraszam.
No to jednak warto przyjść z całymi rodzinami, tak.
To już siódmy, ósmy września.
Dlatego tu jesteśmy, bo to jest integracyjna, e, jakby nie było, dla całych rodzin sprawa i temat no, pięknej rekreacji, nie ulega wątpliwości. E, ciężko pracowałeś, to muszę powiedzieć, nie będziemy teraz mówili jak i co, ale tych wiele edycji, które przeprowadziłeś nie tylko w tym roku, to nie jest przypadek, oczywiście to jest jasne. E, czy Radotki chciałbyś, żeby to było takie centrum naszego kraju? Chciałbyś, żeby to był najlepszy i teren, i przyjazny dla e, wszystkich zawodników i zawodniczek biegów z przeszkodami?
Nie ukrywam, tak jak jednym z celów było zorganizowanie Mistrzostw Polski, co się właśnie dzieje, to aspiracją moją jest stworzyć naj, największy w Europie ośrodek treningowy biegów przeszkodowych, właśnie tutaj w Radotkach. Już taką działalność zaczęliśmy. W tym roku przeprowadziliśmy pierwsze obozy treningowe kilkudniowe.
Mhm.
Cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i małymi kroczkami takie są aspiracje. Oczywiście do tego potrzebujemy wielu kooperantów, dlatego wszystkich, którzy również chcieliby rozwijać tą dyscyplinę, zachęcamy do współpracy, bo cały czas sytuacja jest dynamicznie zmienna w pozytywnym takim znaczeniu, natomiast cały czas brakuje nam jeszcze ludzi, rąk do pracy, żeby te cele, które sobie zakładamy, osiągać w szybszym czasie niż, niż zakładamy.
Mhm. Ty już wszystko zrobiłeś, to już twoje plany tylko pozostawiasz, e, wysyłasz C V, zostawiasz organizatorom. Czy coś tu jest jeszcze na tym terenie odnośnie biegów z przeszkodami do zrobienia?
Nie, to codziennie jest dużo pracy pod tym kątem, tak, bo to jaka jest formuła Mistrzostw Polski?
A jednak.
To nie jest tak, że to jedna organizacja organizuje, czy park przeszkodowy. Wszyscy liczący się Gracze na rynku biegów przeszkodowych chcą w takiej imprezie wystąpić. W związku z tym iluś organizatorów biegów przyjeżdża tutaj ze swoimi najbardziej spektakularnymi widowiskowymi przeszkodami. Więc ostatnie teraz dni to jest też duże przedsięwzięcie i logistyczne, i techniczne, gdzie tych przeszkód naprawdę znakomitych i to rozpoznawalnych nie tylko, znaczy adrenalina, która tutaj na co dzień, tak, ale Mistrzostwa Polski to jednak jest wyższy rangą bieg niż biegi.
Przecież masz ich tu bardzo dużo. I to, i to niepowtarzalne, ciekawe. Czyli oni przyjadą tu ciężarówkami, dosłownie tak możemy powiedzieć, i rozstawią, aha.
Tak, przyjeżdża kupę sprzętu i każdy z nich rozstawia swoje przeszkody i swoje mini miasteczko, wiedząc, że to są Mistrzostwa Polski, więc chcąc się zaprezentować jak najlepiej, więc tutaj urozmaicenia przeszkodowo jakiegoś zabawowego będzie dużo, więc serdecznie zapraszam już teraz, to już ten weekend.
Sobota, niedziela, zapraszamy do Radotek Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Polski w biegu z przeszkodami. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, a za chwilę porozmawiamy z jednym z uczestników.
Dziękuję bardzo.
Adrian Fabrykiewicz będzie brał udział w zawodach o tytuł Mistrza Polski w biegu z przeszkodami pod szyldem O C R-u. Adrian, mówimy o przeszkodach, przeszkodach, ale ktoś może nie był, a może by chciał się tutaj dopisać do tych zawodów i wziąć udział. Co to są te przeszkody, czym one się charakteryzują? Jedną mamy z tyłu za nami w tle.
Tak, ta przeszkoda, którą Państwo widzicie z tyłu, to jest jedna z najtrudniejszych przeszkód i około dziesięć do piętnastu procent zawodników jest w stanie pokonać tę przeszkodę. Ta przeszkoda jest dosyć trudna, natomiast ona przede wszystkim dotyczy zawodników, którzy biorą udział w kategorii Elite, czyli nie mogą pominąć żadnej przeszkody. Natomiast jeśli chodzi o kategorię Open, gdzie bardzo serdecznie Państwa zapraszam do wzięcia udziału w kategorii Open, tą przeszkodę można pominąć i są po prostu ćwiczenia alternatywne zamiast pokonywania tej przeszkody. Przeszkody są wytrzymałościowe, zręcznościowe, siłowe oraz biegowe.
Która dla Ciebie jest najlepsza przeszkoda, najciekawsza? Chyba ta, gdzie możesz zdobyć dużą przewagę nad swoim przeciwnikiem, a, a, a on sobie nie radzi.
Tak, u mnie wygląda sytuacja w ten sposób, że przeszkody są dla mnie elementem komfortowym. Otóż ja trenuję parkour na co dzień, czyli przemieszczam się w przestrzeni miejskiej, więc przeszkody, które są tutaj <laughs> przygotowane, to z większością przeszkód jestem w stanie sobie poradzić i nie sprawiają większego kłopotu. Dlatego, że przeszkody miejskie często wymagają większej sprawności, większej kreatywności, choć te przeszkody są właśnie dostosowane do wszystkich, do wszelkiego poziomu, do poszczególnych kategorii wiekowych oraz odpowiedniego przygotowania, więc każdy może się zmierzyć z tymi przeszkodami.
W tej dyscyplinie sportu, jaką są biegi z przeszkodami, zapraszaliśmy z Mieszko Ogończykiem na dzieci również na, na te zawody i do wzięcia udziału, ale Ty przyprowadziłeś Swoich podopiecznych, którzy też oczywiście trenują parkour, bo się nimi opiekujesz fajnie. I tu chodzi o, o, o to, żebyś zachęcił i powiedział rodzicom, nie bójmy się, to jest świetna przygoda dla dzieci, takie pokonywanie przeszkód tutaj w Radotkach.
Tak, jak najbardziej. Zapraszam wszystkie dzieci wraz z rodzicami. Te przeszkody, które są tutaj przygotowane, są w pełni bezpieczne. Myślę, że my na treningach parkour, kiedy ja trenuję z dziećmi, to te przeszkody są e, trudniejsze i są bardziej wymagające, e, natomiast również są bezpieczne na treningach parkour. E, I w poprzedniej edycji Adrenalina Rush Kids e, dzieci, które trenują ze mną co dzień parkour, wzięły udział e, w biegu, gdzie no muszę się pochwalić, że zajęły czołowe miejsca, gdzie zupełnie nie było...
Ale mówmy, dobrze o tym powiemy, ale mówmy teraz e, o biegu z przeszkodami Radotki e, i ciągle o tych przeszkodach. E, Jaki dystans i e, jak trzeba być przygotowanym, motorycznie świetnie sprawnym, prawda? Bo to jest każda inna przeszkoda, nie ma powtarzalnej przeszkody.
E, Jasne, są kategorie wiekowe też, jeśli chodzi o dzieci i wszystkie dystanse tam oscylują, oscylują w odległości kilometra.
No więc właśnie, przeszkody są różne, mają jeszcze jakieś przeszkody przyjechać, bo to są Mistrzostwa Polski dla tej elity. Znasz już te przeszkody? Już mniej więcej wiesz, jak one będą wyglądały? Podpatrywałeś gdzieś w internecie, czy to będzie zaskoczenie dla zawodników?
Raczej tu nie chciałbym zdradzać, jakie będą dokładnie przeszkody.
Ale ty już wiesz.
Ja już e, mam rekonesans w tej sprawie, natomiast e, nie chciałbym zdradzać. Na pewno przeszkody, to co chciałbym powiedzieć, e, stawiamy na bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest priorytetem e, i jeśli chodzi o e, wszelkie zagrożenia, to proszę się nie obawiać, bo takowych nie ma.
Dziękuję, że to mówisz, bo tutaj chodzi o zabezpieczenie zupełnie profesjonalne. Karetka pogotowia, jest WOPR. Zapraszamy, my zapraszamy na, na te biegi. Ile trzeba trenować, żeby wziąć udział e, na przykład w tej kategorii Open, już nie Elite? Trzeba mieć sprawność e, rycerza? Komandosa?
Ja myślę, że każdy może wziąć udział i każdy może się sprawdzić. Nawet jeśli ktoś nie ma sprawności rycerza czy komandosa, e, może e, sprawdzić właśnie swoje możliwości, na ile może sobie poradzić z tym torem przeszkód. Może sprawdzić swoje możliwości, umiejętności. I może to stać się też e, bardzo fajną motywacją do tego, żeby rozwijać się, <laughs> kształtować się e, i stawiać na zdrowy styl życia.
Bardzo Ci, Adrian, dziękuję, a my już obiecuję nareszcie. Na szlakach płockiego sportu będziemy tam, gdzie sportowcy trenują, gdzie jest ich ten drugi dom, tam, gdzie są te hale, jak już wspomniałem wcześniej, stadiony, czy też nawet taki teren jak w Radotkach do biegu z przeszkodami. Wszystkiego dobrego, do następnego programu, do usłyszenia i w następnym programie będzie niespodzianka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.